Cześć, tu Beata. Dziś mamy środę piętnastego kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Trójka Pentakli. Jesteśmy w żywiole ziemi, więc ta karta również odnosi się w dużej mierze do takiej namacalnej strony naszej, naszych umiejętności, naszej kreatywności. Dlatego, że dzisiaj dobrze będzie właśnie wykorzystywać czas i naszą kreatywność do tego, aby doskonalić to, co już potrafimy, to, co chcemy rozwijać. To jest praca, ale i współpraca, współdziałanie. Dla mnie Trójka Pentakli zawsze będzie kartą zachęcającą do tego, żeby współpracować i współdziałać. To jest oczywiście wytrwałość, bo bez wytrwałości zrobimy tylko wszystko po łebkach, więc tutaj potrzebne jest takie podejście. Jak już wspomniałam, jest to karta z żywiołu ziemi, więc materii również. To jest dobry czas na interesy, dobre, dobre, dobry moment na to, żeby zdecydować o swojej przyszłości, gdzie chcemy, w jakim kierunku chcemy się rozwijać. I to też jest taka karta, która przypomina nam, żeby nie zapominać o własnej wartości. Tak? To, co mamy do zaoferowania, też jest ważne i też jest wartościowe. To jest też takie działanie samodzielne. Jeżeli na przykład ktoś stara się o awans albo chce ponegocjować na przykład swoją pensję, to jest na to idealny moment. Jesteśmy w talii średniowieczny tarot z Scapini i ta talia przedstawia takie kilka elementów, które idealnie odnoszą się do, do kreatywności. Tutaj mamy w tej pierwszej monecie, to jest Triumf Wenus, czyli takie, to jest taki wzór miłości, wzór, yy, nawet nie wiem, czy wzór można tak powiedzieć, ale to jest takie piękno i uczucie, tak? Tu mamy Juliusza Cezara, no większość z nas zna, tu jest tancerz z tamburynem. Tutaj natomiast jest statua Leonardo da Vinci, czyli takie uosobienie ludzkiej twórczości, kreatywności. Więc ta karta idealnie zachęca do tego, żeby właśnie wykorzystać wszelkie swoje działania w tym kierunku, żeby się rozwijać, żeby doskonalić, do, do, doprecyzowywać, nie wiem, czy tak to można powiedzieć, ale rzeczywiście doskonalić swoje umiejętności yy, i działać. Nie zapominajmy jednak, że czasami w pojedynkę wcale nie jest tak łatwo, ale to nawet nie o to chodzi, że nas to ogranicza, ale właśnie dzięki współdziałaniu i współpracy możemy bardzo poszerzyć swoje horyzonty. Mam nadzieję, że nam to się dzisiaj uda i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.